Cześć, jestem gambol trzy tysiące, a to będzie kontynuacja poprzedniego odcinka, ale to będzie jako następny odcinek, więc nie zrobiłem to, no właściwie nic nie zrobiłem, tylko nastałem i już zacząłem kręcić drugi, bo ja mam tam limit, czy coś w tym stylu, więc no. Weźmy się do pracy. Nagrywał do dwadzieścia cztery. Gdzieś tak. Hmm, gdzie tu są te mm, pistony klejące? O tu. Dobra. Pyk. Tu, tu. Jedziemy z tym koksem. Więc jak wam mówiłem, to będzie taki system bardziej skomplikowany. No, tak jak wam mówiłem, więc... Bo ten system ja wymyśliłem i w tym moim systemie chodzi o to, żeby nie było tego, tego całego systemu, trzeba było robić ten system na zewnątrz, żeby była prosta ściana, bo moim zdaniem innego wyjścia nie ma. Dlatego robię po swojemu, nie? No, no właśnie. Irytuje mnie to nawet... Nie no, przesadzam trochę. Jak coś wam przeszkadza albo coś w tym stylu, to piszcie. Znaczy piszcie, na pewno jeszcze nikt mnie nie ogląda, no ale... Przecież ktoś mnie oglądał, tak będzie daleko, to możecie śmiało pisać. Jeszcze nie raz o tym wspomnę pewnie. Jak to jest włączone, to zamknięte. No, czyli tak jak mówiłem wam. O włączeniu tego systemu, mówię wam, to będzie jeszcze... To już będzie zagadka totalna. Możliwe, że potem... A, to w późniejszym czasie. Jak będzie już tak daleko, to wam powiem. Na pewno nie zapomnę wam, mówię.
Podobają mi się strasznie te muzyczki z Minecrafta. Tyle wam powiem też, żeby nie przynudzać. Kurde. Coś mi tu nie chodzi. Zamknięte. Otwarte. <clears throat> Nie zwracajcie na to uwagi, to jest tylko głupie G G, tylko ja wyłączę, czekajcie. Dobra, następnym razem wyłączę. Jak na razie widzicie, co mam. Może obuduję to. <clears throat> Endermany ranem jeszcze są. A bo wiecie co? Ja to zostawię, a zrobię jeszcze lepiej. Wiem, że to na razie to wygląda jak jedna wielka dziura. Czekajcie chwilę, sekundę, włączę się. Dobra, już jestem. Tak w ogóle to tam jest taka fajna górka, może tam się później zasiedlę. I hmm, co by tu jeszcze wam pogadać? By jeszcze cztery minuty. No. To będzie już piąty odcinek.
Powiedzcie, czy mi to dobrze wyszło w komentarzach, jak ktoś tam jeszcze ogląda mnie albo coś w tym stylu. Patrzcie. Fuck. Zapomniałem o jednym z mojego serwera starego. Na, pe- na pewno pamiętacie ten serwer, on będzie później reaktywowany, więc może będzie fajnie. Dużo ludzi wtedy grało na moim serwerze, było tam aż piętnaście... piętnaście? Tak, było aż piętnaście tysięcy wyświetleń i tyle też było graczy. Znaczy, nie było piętnaście tysięcy graczy, żebyście się nie pomylili. Ale chodzi o to, że było... Jakby wam to powiedzieć w ogóle... Tego nie potrzebuję. Chodzi o to, że było co niemiara graczy i... Po prostu aż lagi były, no. Zaraz się tu zrobi wszystko. Zaraz będzie koniec odcinka i nie będę już tu przynudzał. Popatrzcie sobie na koniec. A w ogóle, patrzcie, tutaj macie seed, jak chcecie. A po drugie to jeszcze czekajcie, wejdziemy do domku. Ja, ja oglądałem wcześniejszy filmik i powiem wam, że pokazywałem wam samą łazienkę, a kuchnia na przykład wygląda... Kuchnia na przykład wygląda tak. Możecie sobie podgapiać, tu się paliło kiedyś, więc no. Jedzonko. Tak skromnie, można powiedzieć. Tutaj jest ciasteczko, lagi mam, kurczę. Są takie chodziły automaty. O, i kiełbaska wypada, nie? Kurde, przepraszam za lagi. Zaraz stąd wyjdę. Zaraz wracam, bo mnie te lagi męczą, naprawdę. No, czekajcie. Teraz będzie pewnie cięcie, no, cześć. Dobra, mam lagi, to jest chyba przez zajęcie dużego miejsca. Tutaj ogólnie będzie po tym magazyn. Skroleję teraz te odcinki. Kurczę, sami widzicie, jakie mam lagi. Więc ja coś na pewno wam tu zrobię. Do, do zobaczenia. Przygotował to dla was Gambol trzy tysiące. To na razki w następnym odcinku nie będę tak przynudzał. Cześć. Ile tutaj macie? No, nara.